O tym, co Stefan Żeromski na mchu wycyniał.
No to siądź se i posłuchaj, co się ludziom po borach świętokrzyskich godało o Stefanie Żeromskim. Bo to nie był ino taki pisarz, co po papierach smarował i po puszczach lazł, ale i serc niewieścich niemało poruszył. A wszyćko, co ci tu godom, to nie bajdy. Jeno prawda oparta na tym, co się z książek i opowieści wywiedzieć idzie.
O, jak on był młody i łaził do kieleckiego gimnazjum, to łobijał się po pagórach, ale nie ino z książką, ale i za dziewkami oczyskami przewracał. No Josia nie dziwia. Chłop z urodą, rozumem, a w sercu ogień większy niźli w starym piecu w Starachowicach.
Pirszo wielgo miłość, co się gada, była Helena. Łoboje młode, chociaż ona starszo, dzikie i zakochane jak koty w marcu. Spotykali się potajemnie, Żeromski pisał do niej listy, co aż kipiały uczuciem. A jak musiał odjechać, to on tak cierpiał, jakby go kto z bata chustał. Ale z Heli nic nie wysło. Los chciał inaczej. Żeromski miał złamane serce, ale długo nie siedział w kącie, bo miłość do kobiet miał jak do gór.
A, a potem była Oktawia Rodkiewiczowa. Pani mądro wykształcono, z duszą artystki, a Stefan? Hmm, biedny korepetytor z Kielc. Ale serce nie pyta, serce ciągnie. I pociągło ich do siebie, że aż iskrzyło. Wzięli ślub, zamieszkali razem, a potem narodził im się synek Adam, co niestety młodo zmarł. Po tej tragedii ich miłość zaczęła słabnąć, a Stefan znowu poczuł w sercu szarpaninę.
I przyszła Anna Zawadzka, czyli druga wielgo miłość. To była kobieta młodsza od niego. Dla niej zostawił Oktawię. Choć nie wziął z nią ślubu, mieszkał jak z żoną, kochał ją i z nią był aż do końca.
O, no i godają też o innych, co się Stefanowi podobały. Spotykał się z nimi po kątach. Ale to już nie były miłości na całe życie, jeno, jak to godają, przygody po drodze, kiedy serce nie mogło siedzieć cicho. Bo taki to już był Żeromski. Co czuł, to i robił.
A Stefan Żeromski był trochę swawolny.
To chciałaby był od nauki wolny.
A ojciec go prosił wszystkimi siłami.
Jak żebyś wyglądał pomiędzy gościami?
A Stefan Żeromski dał słówko powoli.
Niech ło mnie tatusia już głowa nie boli.
Kozę ci się łucyć, to ci na złe nie chce.
Bo człowiek nieucony to jest w poniewierce.
Przeciec jo mom rozum, to radę dom sobie.
Mom łocy i nogi, tak ze ręce łobie.
Ze tatusia kochom, to usłuchać musę.
Mino wakacyje to do szkoły rusę.
Będę się tak łuceł, zbierał różne wieści.
Co się w mojej głowie prawie nie pomieści.
A jak skończę szkołę, to układą książki.
Bo przecie som mieszkał blisko mojej wioski.
Jo przecież ty samy jestem w okolicy.
To słucham o Żeromskim, Kaśka spod Łysicy.
Pod same Łysicy, półtora kilometra ino mamy do, do Łysicy, do góry Łysicy.